Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić wspaniałą, domową, drobiową konserwę słoikową z długim terminem ważności. Zapraszam Was serdecznie na bardzo szybki przepis. Dzisiejszy przepis naprawdę jest bardzo szybki, pomijając oczywiście pasteryzację, która musi trwać. Nie możemy pomijać tej procedury. Samo przygotowanie konserwy jest naprawdę bardzo szybkie, ponieważ nie będziemy peklować dzisiaj fileta. Rozdrobnimy go na dwu do trzy centymetrową kosteczkę. Im bardziej drobny, tym szybciej sól w niego wniknie. Wystarczy godzinę w temperaturze pokojowej i będziemy pakować wszystko do słoików już po całym przyprawieniu. Pamiętajcie, żeby fileta przepłukać pod zimną, bieżącą wodą. Ja każdy rodzaj mięsa płuczę, ponieważ ten filet, zanim trafi do mnie do kuchni, przechodzi przez wiele rąk. Fileta mam tutaj równe dwa kilogramy. Teraz go rozdrobnię. Pokroję go w kostkę, jak już wcześniej wspominałem, taką dwu do trzy centymetrową. O, i jak widzicie, taka kosteczka jest idealna. Jak widzicie, fileta mam już pokrojonego. Teraz na bieżąco myję deskę, czy plastikową, czy drewnianą, po drobiu, czy po każdym innym mięsie należy od razu wymyć dokładnie, dużo płynu, gorąca woda, wysuszyć. Dzięki temu właśnie zachowacie bezpieczeństwo w kuchni. Już teraz przyprawimy mięso. Na początek wsypię sól, trzydzieści gramów soli morskiej i dziesięć gramów soli peklującej, dwadzieścia gramów na jeden kilogram mięsa. Jeżeli nie chcecie stosować soli peklującej, nie musicie tego robić. Zastąpcie sól peklującą solą, jaką macie, jaką lubicie, jaką stosujecie. Każda sól się do tego przepisu nada. Namawiam zawsze, aby tej soli peklującej troszeczkę dorzucić, bo to ona właśnie dodatkowo jeszcze zabezpieczy to mięso przed bakteriami. Następnie dorzucam dwie czubate łyżki czosnku granulowanego, jedną łyżkę majeranku, jak zwykle u mnie sporo pieprzu, taka konserwa powinna być wyrazista. I do tego jeszcze dwieście mililitrów zimnej wody. Słuchajcie, jeżeli nie lubicie soli, bądź nie możecie stosować dużo soli, możecie użyć jej mniej. Ale pamiętajcie, że dolaliśmy wodę i użyjemy jeszcze warzywa, które rozrzedzą nam całą konserwę. Teraz już wstępnie wszystko dokładnie wymieszam. Woda pomoże nam w rozprowadzeniu tych wszystkich przypraw. Dodatkowo mięso wchłonie ją jeszcze. Dzisiejsza konserwa będzie naprawdę niskokaloryczna, będzie zdrowa, będzie kolorowa, będzie na pewno bardziej zbilansowana, ponieważ dorzucimy tutaj warzywa, bo nie tylko mięsem człowiek się żywi, ale również te składniki odżywcze z warzyw też nam są potrzebne. O, jak widzicie, mięso już wchłonęło wodę.
Wstępnie jest wymieszane, a teraz na sam koniec już dodaję wszystkie warzywa. Tutaj jest jedna puszka kukurydzy konserwowej, również jedna puszka groszku. Zanim go dorzucicie, przepłuczcie go również pod zimną, bieżącą wodą. O, i tutaj mam jeszcze jeden średni słoik papryki konserwowej z zalewy słodko-kwaśnej octowej, pokrojonej właśnie w taką dość grubszą kosteczkę. I teraz jeszcze to delikatnie wszystko należy wymieszać, tak żeby to w miarę równomiernie wszystko się rozeszło. Jak to wszystko już poddamy pasteryzacji, zobaczycie, jak to na samym końcu będzie wyglądać. Ale to musicie zostać ze mną do samego końca, aby nic nie pominąć. Ja mam to już wymieszane. Teraz tak naprawdę zostawiam na blacie to w temperaturze pokojowej na godzinę. Ta sól w ciągu godziny w tego fileta wniknie i będziemy pakować do słoików. Jestem z powrotem, minęła godzina, będziemy pakować już do słoików. Przygotujcie sobie słoiki, dokładnie je umyjcie, wypaszcie, zakrętki również. Ważne, żeby były szczelne, czyli najlepiej kupić nowe. Ja kupiłem takie dzisiaj, nie było w sklepie innych, ale to nie ma znaczenia, mają być szczelne. Ja używam słoików trzystu pięćdziesięciomililitrowych, takich prostych. Teraz już tylko przed zapakowaniem wszystko dokładnie jeszcze delikatnie przemieszamy. I już będziemy pakować. Pamiętajcie, żeby od góry zostawić te dwa centymetry wolnej przestrzeni. Nie pakujcie do samego końca, ponieważ to grozi rozszczelnieniem całego słoika. Uklepujemy, żeby nie było wolnych przestrzeni. Jak lubicie te warzywa, które Wam dzisiaj zaproponowałem, będziecie zachwyceni. Jeden słoiczek mam już napełniony. I tak postępujemy z każdym. I tak ma to wyglądać. Każdy słoiczek pakujemy w ten sposób. Wszystko mam już popakowane. Teraz bardzo ważna rzecz to jest obmycie rantu każdego słoika ściereczką na mokro, a potem na sucho, bo jakby jakieś drobinki zostały na rancie, po zakręceniu słoik mógłby być nieszczelny. Dlatego to robimy. Każdy słoik musimy tak zrobić. Wszystkie ranty mam obmyte, ale zanim zakręcimy słoiki, dorzucę jeszcze żelatynę. Żelatyna zagęści nam całą konserwę. Ja chcę, żeby ta galaretka była naprawdę bardzo sztywna, dlatego na samą górę lecą dwie łyżeczki żelatyny, około dziewięć do dziesięciu gramów na jeden słoik. Ja taką konserwę uwielbiam.
Jaką żelatynę zastosujecie, jaką macie, jakiej firmy, każda będzie dobra. I teraz już wystarczy każdy słoik dokładnie zakręcić mocno. Tak, tak żeby go nie przekręcić. Teraz już przełóżcie sobie wszystkie słoiki na blachę do pieczenia. Będziemy pasteryzować w piekarniku. Jeżeli nie chcecie robić tego w piekarniku, bądź macie piekarnik na przykład zepsuty, bo bardzo często bywa, będziecie pasteryzować metodą tradycyjną garnkową. Czasy się nie zmieniają. Jeżeli chcecie pasteryzować w piekarniku, warto by było najpierw sprawdzić swój piekarnik. Jak to zrobić? Wstawiacie dodatkowy termometr do środka, ustawiacie tak jak w przypadku tego przepisu sto pięć stopni, góra, dół bez termobiegu. Podtrzymajcie ten termometr tak z dwadzieścia, trzydzieści, nawet czterdzieści minut, bo trzeba doprowadzić temperaturę do takiego stabilnego punktu i potem zobaczyć, czy rzeczywiście ten termostat utrzymuje tą temperaturę, czy on w odpowiednim momencie włącza, wyłącza grzałkę. Jeżeli nie, polecam zrobić pasteryzację metodą tradycyjną, właśnie garnkową. W pierwszym dniu pasteryzacja będzie trwała tylko sześćdziesiąt minut w temperaturze sto pięć stopni góra-dół, bez termoobiegu. Blachę należy umieścić na spodzie piekarnika. Pamiętajcie, żeby zawsze robić pasteryzację od zimnego piekarnika, czy też od zimnej wody w garnku. Po tym czasie wyłączacie piekarnik, odstawiacie konserwy w temperaturze pokojowej na dwadzieścia cztery godziny, żeby one sobie ostygły, żeby odpoczęły. Druga pasteryzacja będzie trwała tylko pięćdziesiąt minut, również w stu pięciu stopniach, góra, dół, bez termoobiegu. Blachę należy umieścić na spodzie piekarnika, od piekarnika zimnego. Po pięćdziesięciu minutach znowu wystawiacie konserwy w temperaturze pokojowej do ostygnięcia, do odpoczynku na dwadzieścia cztery godziny. Po dwudziestu czterech godzinach będzie kolejna już trzecia pasteryzacja, ostatnia, tylko będzie trwała czterdzieści minut. W stu pięciu stopniach góra, dół, bez termobiegu. Blachę należy umieścić na spodzie piekarnika i zawsze od piekarnika zimnego. Tak przeprowadzona trzykrotna pasteryzacja to jest tyndalizacja, dzięki której takie konserwy będzie można przechowywać długie miesiące, a nawet i lata. W odpowiednich warunkach oczywiście. Pamiętajcie, im niższa temperatura przechowywania, tym dłuższy okres przydatności takiej konserwy. Również musicie zwrócić uwagę, żeby nie wystawić takich konserw na promienie słoneczne. One muszą być w zacienionym miejscu. Ja wsadzam moje konserwy już do pierwszej pasteryzacji i widzimy się już przy testowaniu. Dodam jeszcze jedną rzecz. Po każdej pasteryzacji, jak konserwa będzie jeszcze gorąca, załóżcie ściereczkę i zróbcie tylko kilka takich ruchów, aby żelatyna rozmieściła się po całym słoiku. Dodam jeszcze, że czas zacznijcie liczyć od zadanej temperatury. Konserwa wyszła naprawdę wspaniale. Spójrzcie, jak pięknie to z bliska wygląda. Jest kolorowo, zdrowo, smacznie. Można zjeść ją na kanapki. Można również zjeść ją jak normalną galaretę. Wystarczy skropić delikatnie cytryną czy polać octem. Naprawdę nic więcej nie trzeba. Mam nadzieję, że ten przepis wypróbujecie, że Wam się spodobał. Jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam smacznego, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.